Hej, cześć, siemano wam wszystkim, tutaj ja, theromanek100 i witam was w szóstym odcinku trzeciego sezonu Zagrajmy w rimworld Alpha 13. Jak pamiętacie, w poprzednim odcinku obroniliśmy się przed jednym z ataków i niestety Kamienny dosyć mocno ucierpiał w pościgu za jednym z piratów i w sumie zlamiłem, bo mogłem wysłać kogoś lepszego do walki, no ale cóż, niestety to mi nie pykło. Także postawiliśmy nowy generator, ponieważ zaczyna nam brakować prądu. No i cóż, myślę, że to tyle, jeżeli chodzi o poprzedni odcinek, co zrobiliśmy, bo w sumie wiele się nie podziało. Także zbudowaliśmy ten tutaj duży stół do badań. Niedługo także badania się skończą na tym słabszym stole i zaczniemy już sobie coś bardziej, że tak powiem, zaawansowanego technologicznie robić. Oraz także sprawdziłem sobie na internecie, co to znaczy te my muscle, jak to było? Chwilę. Muscle Parasites to jakiś pasożyt mięśni, nie wiem, o co dokładnie chodzi, tak mi powiedziało w translatorze, a nie mogłem znaleźć żadnych informacji na Wikipedii ani czymś takim podobnym, dlatego po prostu jakiś pasożyt mięśni i tyle. To mi ma wystarczyć. W każdym razie, no, coś to złego jest i podobno z tego, co czytałem na forum, nie da się tego wyleczyć za bardzo. To nie jest niestety zbyt miłe, ale cóż. Kamienny już w pełni wyleczony, tyle dobrego. Jak tam ten, kurde, ten generator też nie wyrabia. Cholera. Chyba trzeba więcej paneli słonecznych zostawić, żeby po prostu w dzień magazynować więcej energii. Także postawimy kolejne trzy, a co mi szkodzi? Tutaj metal się kopie, tak więc na to nie będziemy mogli narzekać. Kamienny, ty byś się ubrał, bo tu w sumie mamy trochę. Załóż to. Okej, załóż również to, załóż również to. A w sumie to załóż to. Okej, no dobra, kamienny będzie ubrany. Ktoś jeszcze nie ma ubrania? Denis, ty nie masz ubrania. Ale chwilę. Okej, dobra. Chodź, ubierz sobie spodnie. No, come on, chodź tu. Okej. Rozbierz tego pana. Dobra, i załóż sobie koszulę. Okej, dobra. Czyli już chyba wszyscy nasi koloniści mają ubranie, tak mi się wydaje. Chyba, Demonikus, ty masz coś tam? Co ty masz na sobie sprzęt? Dobra, masz spodnie, no już bluzki dla ciebie nie mam, tak więc będziesz na razie gołoklatesem. Ktoś potrzebuje leczenia. Wiktoryna. To właśnie ten pasożyt mięśni. No okej, spoko. Jeżeli chodzi o lekarstwa, mało już ich mam, bardzo mało wręcz bym powiedział. O, okej, dobra, mamy kamieniarstwo. No i teraz możemy troszeczkę lepsze rzeczy robić, między innymi tak, łóżka medyczne. Czy ja wiem, energia geotermalna, to by się przydało, tylko pytanie, mamy tu gdzieś gejzer? W pobliżu. O, czyli chyba nam się ta technologia zbytnio nie przyda.
Nigdzie tu w ogóle gejzera nie widzę. To jest najlepsze. Tu jest jeden. Ale strasznie daleko. Tu jest jeden też jeszcze dalej. No bieda troszeczkę, jeżeli o to chodzi. Nie chcę budować daleko elektrowni. Czyli dobra, czyli to na razie odpadam. Odzyskiwanie metalu, hibernacja, improwizowany ładunek wybuchowy, obróbka maszynowa. Tworzenie wykładzin, multi-analizer. O właśnie, to jest tam do którychś innych technologii potrzebne. To w sumie pójdziemy właśnie w to, skoro to jest do innych rzeczy również potrzebne. No i miejmy nadzieję, że przez dzień uda nam się naładować na tyle baterii, żeby w nocy również mieć prąd, bo by się to przydało zdecydowanie. No ale cóż, to jeszcze zobaczymy. Tutaj już widzę, Artur nad tym pracuje. Okej, bardzo dobrze, bardzo fajnie. Koloniści potrzebują leczenia, Denis. I za chwilę pójdzie na to ostatnie nasze lekarstwo i to jest słabe. No dobra, dwa jeszcze mamy, ale to i tak bardzo, bardzo mało, cholera. Przydałoby się... Czy my mamy już konsolę komunikacyjną? Boże, my mamy już konsolę komunikacyjną, czemu jeszcze tego nie postawiłem? Come on. Come on, game. Postawimy tutaj. I także trzeba nadajnik. I trzeba zbudować nowe składowisko gdzieś. Na przykład tutaj. Już trochę daleko. Tutaj trochę za blisko. Powiedzmy, że bym dał go tutaj. I teraz obszary, składowisko. Okej, takie 16 na 16 myślę. Czy 15, 15 na 15, o. Tu będziemy mieli takie jebitne składowisko, na którym nie będziemy jedynie składować żywności, myślę. Okej. I w sumie to składowisko będzie można usunąć. Okej. Przenieście mi to wszystko tutaj. Już tutaj będzie również ta konsola łączności, także trzeba tutaj wylać beton na ten nasz niewielki składzik. Okej. Bardzo poproszę, żeby mi to zrobili. Mamy t-shirta. Kto nie miał t-shirta? Ty nie miałeś? A, ty założyłeś, okej. Ze skóry jelenia. Czyli to się robi po prostu ze skór. No dobra, spoko. Tutaj mamy z czego? Z Mafolo, okej, no spoko. Dobra, na razie czekam, aż nam tutaj wszyscy tutaj, a właściwie to Michcio i ewentualnie Denis będą budować troszeczkę. Okej, autozapis może być. Na zewnątrz jest 30 stopni, no całkiem sporo. Chociaż teraz podejrzewam, w Polsce jest nawet więcej. Chociaż nie wiem, bo jestem no life'em, siedzę cały dzień w domu. I niestety taka jest prawda. Tak więc nawet nie wiem, jak jest na dworze w sumie, ale to jest mało ważne. Ważniejszy jest rimworld i granie w Rimworlda.
Oczywiście żartuję, jakby ktoś się pytał. Nie jestem takim kompletnym no-life'em. Wychodzę na dwór, na parkour. Codziennie. Bo jakbym nie ćwiczył codziennie, to by było słabo. Bo bym wyszedł z formy, a to nie byłoby fajne. Dobra, tu jeszcze musimy podprowadzić kable. I mamy burzę. Nie za przyjemnie. No ale cóż. Jedyne, co jest fajne w rimworld podczas burzy, to że zakłóca mi szumy z mikrofonu i nie słychać tego tak mocno, szczególnie jak nic nie mówię. I to jest bardzo fajne. Ja tu w ogóle mam martwego dzika. Możecie go wziąć, bo się zepsuje za jeden dzień. Okej, dobra, wow, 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 chodź tutaj, piorun jebnął. Ale na szczęście w miarę daleko. Oj, teraz trochę bliżej. Kamienny, tutaj widzę gasi, się zerwał. O, patrzcie! Serduszka. Lovin'! Uuu! Nice! Patrzcie. I co, i zaraz je po podłogę i dziecko, kurwa, bęc. I co my wtedy zrobimy? Ciekawe, czy tu można mieć dzieci. Ha, to jest dobre pytanie. To jest dobre pytanie. W sumie. Do rozkminy. Wiecie co? Ja żebym takiego jedną małą rzecz zrobił. Tu gdzieś to było. Obszary? Nie, chwilę, gdzie to było? Zabawa? Nie. Podłogi? Nie, różne. Różne. Marriage spot. No właśnie, tu jest marriage spot. <laughs> Zaraz zrobimy jakiś marriage, tylko nie wiem gdzie. <laughs> Autentycznie, jakiś można marriage spota zrobić. To w sumie damy tutaj, żeby powynosili nam tak tutaj głazy troszeczkę. Zasadzimy tu jakichś kwiatków. I normalnie zrobimy taki ołtarz, że im kopara opadnie. Normalnie. No tak, to jest dobry plan, to jest zajebisty wręcz plan. I aż od razu dam obszary, pola uprawne. I co, i może tutaj? Tak trochę, w sumie nie wiem, jaki ten marriage spot jest duży. Chwila, może go najpierw postawię. Różne, marriage spot. Wow, nawet by wyszło. Zrobimy tu. Dalej obszary. Pola uprawne, tu. Tu. Niech to będzie takie jedno jebitne pole uprawne. O, nie mogę. O, słabo. Czy tu już jest to? Jest pole, dobra. O, tutaj też dojebiemy kwiatków. W sumie trochę może inaczej. Ja tu też usuń. Będzie tak. Dobra. Pole uprawne.
No właśnie, jak to dalej zrobić? Tu damy po kwiatkach, o. Damy też krzesła. Jep, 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 jep. Okej. Także jakąś podłogę z drewna. Tutaj, o. I tutaj, i tutaj. Ogrodzimy to wszystko ścianą. Zrobimy podwójne wejście. Także od razu klimatyzację, żeby tam nie było za gorąco. Na przykład tutaj. Czy tutaj? No dobra, powiedzmy, że tutaj. Robimy. O. I teraz uprawa nie żadne ziemniory, tylko róże. Wszędzie machniemy róże. Będzie nam różowo. Normalnie. Uprawa. Róże. Wszędzie będą róże. O, zajebiście. Teraz musimy tylko to zbudować. O, kapsuły transportowe. O, super stal. O, kawał stali, transportuj, okej. O, tu jest metal. No to ciekawe. No dobra, spoko, okej. Budować mi to! Gdzie jest Michcio? Michcio, nie opierdalaj się, tylko wstawaj. No dobra, jeszcze trochę musi odpocząć. Denis, ty się nie opierdalaj, tylko zapierdalaj. Zajmij się pracą nad ścianą. Okej, nice, bardzo dobrze, buduj. O! Cholera. We have an attack. Trzech znowu? Tak, znowu trzech. Tym razem jeden z nich ma kamizelkę kuloodporną i granat TMP, nic nam nie zrobi. Ma brzytwę i ma pistolet. Dobrze. I znowu atakują od tej strony, czyli tu mam zajebistą obronę przyszykowaną. Dobra, czyli nie musimy się raczej nimi martwić, mi się wydaje, tym atakiem. Czy oni atakują natychmiast? Nie, oni chyba się będą przygotowywać. Czy idą? Nie, będą się przygotowywać. Dobrze. Jeżeli chodzi o pożar, czy został on ugaszony? Został, dobrze. Michał, dobra, budujcie, jak uważacie. W ogóle popatrzmy sobie innych kolonistów social. No tak, tutaj mamy Lover. Tutaj mamy Daughter, tutaj nic nie mamy. Mamy za mało kobiet. Bond. Aha, dobra, no tak, tutaj. Chwilę, a to w sumie trzeba... Gdzie jest nasz królik? Gdzie jest Shorty? Czy to jest Shorty? Tak. Social.
Nie jednak właścicielem będzie kamienny, bo tu mamy jakąś taką więź, tak? To bond to chyba będzie więź. Właśnie z kamiennym, tak więc przyda się, przyda się. Co prawda Wiktoryna może tutaj naszego królika uczyć czegoś, a właśnie jej się udało. Zobaczmy. Spuszczenie, tak, jak widzicie nauczył się, bardzo dobrze. Okej, dobra, tutaj mamy... Nasz Artur sobie odkrywa tutaj pomału technologię. Także tutaj nam się już wszystko ładnie buduje. Chociaż właśnie wolałbym, żeby się tutaj skupili, także fajnie by było jakby jakiś ogrodnik, nie wiem kto jest naszym ogrodnikiem, ktoś, zobaczmy. Ogrodnik, czy tam rolnik, Michcio, również ty, ewentualnie Wiktoria. Wiktoryna, przepraszam. Bo nie wiem czemu Wiktorynie chciałeś, żebyś był Wiktoria, tylko Wiktoryna, ale dobra. Dałem ci wybór, to w sumie masz. Rolnik. Artur. Sadź. Sadź ziółka. Nie prowadź badań, sadź ziółka. Tutaj. Znaczy nie ziółka, tylko róże, przepraszam. Bo tu trzeba ładny ołtarz zrobić. Czy to postawię? Tak, to postawię, okej, dobra. No, fajnie, fajnie będzie. Będziemy mieli normalnie ołtarz odjebany perfekcyjnie. I czyżby był atak? <gasps> O kurwa, atak! <laughs> Chwilę! Pod broń! Pod broń! Kurwa! Nożem zjebał. <laughs> Ciekawostka przyrodnicza. Dobra, strzelać. Fight. Ty się ustaw gdzieś tu, strzelaj. Ja pierdolę, ale dojebałem jak nie wiem co. Wow, dobra, lecisz na niego fighta. Mich tutaj wspomagaj, strzelaj. Okej, dobra. Everybody, charge. Walcz wręcz. Ty strzelaj. Ty również strzelaj. A wy reszta, walka wręcz, walka wręcz. Jak najbardziej. Ścisnąć go, dobrze. Denis, ty się nie wychylaj. Okej, umierać, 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 dobra, okej, wycofują się, wycofują się. Możem to zjebał, Boże. W ogóle nie zauważyłem, kiedy zaatakowali. Ja to jestem dobry, no cóż, ale mam pistolet, jej, Denis, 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 dawaj pistolet chyba. Jak tam ty u ciebie, o, bardzo dobrze ze strzelaniem, ekwip pistolet. Także tego rozbierzcie, pana. Kamienny został lekko ranny. Czekajcie. Czemu on się wycofuje tędy? Strzelaj. Okej.
Jeszcze raz. Bardzo ładnie. Weź go do niewoli. O, zajebiście, mam kolejnego więźnia. Nice. Nice, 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 nice. Bardzo fajnie. Okej. A, tylko mam większy problem, nie mamy lekarstw. Aha. <laughs> Coś ci się poważnego stało? Postrzał. Niedobrze. No ale nic na to nie poradzę niestety. Mam w ogóle truchła, przydałoby się je zabrać. W ogóle zdejmijcie z niego tego. Musicie z niego zdjąć kamizelkę kuloodporną i komuś z was damy ją. Okej, tu już widzę róże sadzą. Będzie tu pięknie, będzie tutaj beautiful. Będziemy mieli takiego beautiful place'a. Dobra, widzę go rozebrali, ale... Rozebrali go? Gdzie on jest? Gdzie to truchło? Gdzie jest kamizelka? Nie wiem, tu powinna być gdzieś kamizelka kuloodporna, wait. O, dobra, ty widzę ten, już możesz chodzić. Sasza, nie, więzień, rozmowa, rekrutacja. Jak będą ziółka, to dostawaj ziółka. Czemu by nie? Dobra, to już się nam ładnie buduje. Mamy marriage spot. Chwilę. Dobra, okej. Także w sumie można tutaj od razu machnąć, bo tutaj też jest coś takiego jak party spot. Tu będą urządzać imprezy, także jak coś, imprezy urządzamy tutaj. Dam tak na środku. Imprezy urządzamy tutaj. O Jezu, jaka mała szansa. Może dlatego, że on jeszcze w sumie nie był jakoś tam mocno przekonywany, ale tak czy jak dosyć mało. Ale no mam nadzieję, że się uda. W każdym razie, na razie czekamy. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Tutaj już ładnie budujemy sobie naszego marriage spota. No i będzie fajnie, jak będzie ślub, będzie fajnie. Bo jak tam wy, no wy nadal jesteście lover, okej, no dobra. Aha, dobra, tutaj trenowałeś Shortiego, dobra. Had a nice chat. Mhm. Aha, no spoko. No spoko, okej, okej. Kamienny, bo ty tu jesteś właśnie z Shortim. Właśnie, mieliśmy popatrzeć resztę, zobaczmy. No tak, ty jesteś daughter, ty z nikim nie lubisz za bardzo Denisa. Denis nie lubi za bardzo Michcia. Ale Artura to bardzo lubi. W ogóle wszyscy lubią Artura, bo on jest beautiful. No ale dobra, okej. Na razie odpalmy grę. Mamy w cholerę mało lekarstw, co jest bardzo niedobre. Musimy zbudować oczywiście konsolę komunikacyjną i za chwilę damy Denisa, żeby się tym zajął, tylko niech zje. Obniżony nastrój, Denis, niestety. Zajmij się pracą nad przewodem elektrycznym. Okej, po pierwsze. A po drugie, nad konsolą komunikacyjną też jest bardzo ważne. Okej, dobra, tutaj widzę, się ładnie zajmujesz. Dobra, odpocznij chwilę, okej, niech ci będzie.
No i zobaczymy. Tutaj sobie Shorty ładnie śpi. W sumie powinien on spać u kamiennego. Chwilę. Gdzie to było? No właśnie, gdzie to było? Meble? Tak, miejsce dla spania dla zwierząt. Tutaj proszę. To rozbierz, okej, dobra. Tak to zostawimy. Okej. O, Denis poszedł spać, no dobra, ale Michcio za to wstał. Także Michcio, tutaj widzę trochę odpoczywasz, ale się nie opierdalasz, tylko robisz kable. Serio? Dobra, poczekamy na niego. O, wyleczony, wow. Okej. Niechaj będzie i tak. Buduj. Ale nie dał rady go zekrutować, no cóż, trudno. I sobie już zjadł. Tutaj rozebrał, dobra. No, come on, dobrze. Teraz buduj tą konsolę komunikacyjną, to jest teraz najważniejsze. Okej, dobra, zajmujesz się tym bardzo dobrze, bardzo fajnie, bardzo ładnie. Koloniści potrzebują leczenia, Wiktoryna i to te Muscle Parasites. No niestety. Niedobrze. I już nie mam lekarstw, tak jak mówię, trzeba to jak najszybciej rozwiązać. No ale niestety do tego potrzebujemy konsolę, zarówno konsoli komunikacyjnej, która już za chwilę chyba będzie, jak i tutaj trzeba będzie doprowadzić prąd, dlatego tym się zajmie Denis. Przewód elektryczny. Bo już tylko tutaj musimy zbudować. Także tym się zajmie Denis. Konsolę komunikacyjną już mamy. Teraz tylko czekam, aż tutaj zostaną przewody dorobione, które podłączą nam nasz odbiornik, nadajnik ten do handlu. Jezus Maria, Denis. Jak to ci wolno idzie, Jezus Maryja. Jezus normalnie Maryja. I koloniści potrzebują leczenia Denis. Niedobrze. Wow, w końcu Michcio. Nie wiem, czemu założyłeś czapkę, pewnie jest ci w cholerę gorąco, ale... No cóż. Okej, nie dał rady zrekrutować, trudno. No dobuduj to, Jezusie Chrystusie. Zbudujesz to? W końcu. Dziękuję. Artur, ty bodajże byłeś najlepszy w socialu? Tak. Chyba, jak nie, no to w każdym razie tak czy siak ty pójdziesz, tylko zjedz. I wezwij, zobaczmy chwilę, frakcję. Nikt nas nie lubi, ale te ci z Elder Rock najprędzej, tak więc sobie z nim pogadajmy. Okej.
Zaoferuj prezent. Aha. Bo tu może... Nie, dobra, to w takim razie rozłącz. Czyli niestety musimy poczekać tak czy jak na jakiegoś kosmicznego kupca, jeżeli byśmy chcieli kupić sobie jakieś lekarstwo, ewentualnie jak oni tutaj przyjdą. Może jakaś grupa handlowa właśnie. No ale cóż, tak czy jak musimy na to poczekać. Przyspieszmy czas, nie ma sensu lecieć na tym najwolniejszym przyspieszeniu. Tutaj nasz marriage spot już jest gotowy. Bardzo dobrze, tak więc jeżeli tylko będą chcieli, będą mogli się pobrać. To się dzieje z automatu. Z tego co mi się wydaje, chwilę, gdzie jest Artur? Artur, czy ty nie, nie mogę ci rozkazać nic z nim robić, no właśnie. No co cóż, oni muszą po prostu sami podjąć taką decyzję. Podejrzewam, że to się musi wylosować po prostu, bo podejrzewam, że to jest kompletny random, tak mi się wydaje. W ogóle trzeba jeszcze machnąć energię, nie ma energię, meble, lampę stojącą gdzieś tu. A gdzieś tak tutaj w kącie, żeby się nie rzucało w oczy. Kamienny nie da rady zrekrutować, trudno, mało lekarstw, jedna osoba bezczynna, kamienny. Czy ty mógłbyś coś robić dodatkowego? W sumie to kurwa nic. O Jezus Maria. No nic, no. No, trzeba ci coś do górnikowania, bo tu widzę, jesteś górnik. Także trzeba gdzieś znaleźć. Tutaj mamy troszeczkę żelaza, to tutaj się wkop trochę. I potem, żebyś od razu miał co robić, to gdzieś indziej ci też dam. Tu widzę, nigdzie metalu na zewnątrz raczej nie ma. Niedobrze. Tutaj co mam? Tu mam chyba złoto. Te. To w sumie możemy wykopać złoto, czemu nie? Okej, troszeczkę. Tu mam też te jade'y, czyli szmaragdy bodajże. To tu też się możemy wkopać lekko. To w ogóle ta góra taka dosyć obfituje w bogactwa, że tak powiem. No i dobra, okej, tu widzę z prądem. Aha, nie dobra, tutaj po prostu postawili, okej. Tu jest 27 stopni, dobrze, tu też wszędzie jest mniej więcej równa temperatura, no tu nie bardzo, tu jest troszeczkę za gorąco. Czyli tutaj trzeba dowalić jeszcze jeden klimatyzator. Tutaj, o właśnie. Bo niestety troszeczkę jeszcze tu jest za gorąco. 33 stopnie, no dużo, nie powiem. W pozostałych pomieszczeniach, nawet tutaj z generatorem, co ciekawe, jest dobra temperatura, to jest całkiem, całkiem dobre. Wreszcie miejsce jest spoko, no tylko tak jak mówię, tutaj musimy dobudować ten jeden klimatyzator, za chwilę ktoś nawet zrobi. Nie wiem nawet w sumie kto, bo... A, Denis, bo on nie śpi, dobra, okej, tylko gdzie on jest? Denis... Nie ma go. No cóż, nie wiem gdzie on jest. Bo Wiktoryna nie śpi jeszcze, ale Denis, Denis, gdzie ty jesteś? Śpię nie poszło na drugi koniec mapy po tego. Po metal, o właśnie. No tak jak myślałem. Mam mało metalu, cholera.
Muszę gdzieś, nawet jak to będzie bardzo daleko, ale no trzeba coś gdzieś wykopać, bo no nie ma innej opcji. Myślałem, że tu mamy żyłę, ale nie. No cóż, tu mamy te złoto i tak dalej. Tutaj mamy jakąś żyłę, wkopmy się. Tu też widzę, mam coś zaplanowane do kopania, bardzo dobrze. Także tutaj. Dobra. No i okej, na razie tyle. No i cóż, wstaje nowy dzień, tak więc my ten odcinek będziemy kończyć. Mamy głód u Michcia, ale on za chwilę sobie pójdzie, myśli coś zje. Albo i nie pójdzie, to jeszcze póki będę pamiętał. Polecenia poluj, bo nie mamy niestety zbytnio zwierzaków. Żadnego mięsa nie mamy. Chwilę, te mniejsze to się nie opłaca w ogóle polować. Ja chcę polować tylko na większą zwierzynę. Tylko muszę takową wpierw znaleźć. Tu mam troszeczkę jelonków, dobrze. Upolujemy sobie je wszystkie. Okej, w ten sposób. No i cóż, tak jak mówiłem, ten odcinek będziemy już kończyć. Mam nadzieję, że on wam się podobał. No i komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, a przede wszystkim oglądajcie. No i do kolejnych filmów. Na razie. No i cześć.